Dzień dobry Państwu, nazywam się Michał Rzeszewski i chciałbym dzisiaj opowiedzieć o wirtualnej, o technologiach wirtualnej, rozszerzonej, mieszanej rzeczywistości w przestrzeni dydaktyki, praktyki geografii społeczno-ekonomicznej. Jak Państwo wiedzą, niestety nie mogę być z Wami w jednym czasie synchronicznie, stąd ta taka forma tej prezentacji, ale postarałem się, żeby ta prezentacja była nieco bardziej angażująca niż zwykłe nagranie, właśnie z wykorzystaniem jednej z tych technologii, o której będę opowiadał, czyli właśnie z technologii wirtualnej rzeczywistości, wirtualnego miejsca spotkań, jakim są Mozilla Hubs, który właśnie jednym z takich hubów w tej chwili przebywam. W normalnej, w normalnej sytuacji w planach było, żebyście Państwo dołączyli do mnie w tej przestrzeni, natomiast, natomiast no, z uwagi na okoliczności nie będzie to możliwe. Tak czy siak zachęcam do odwiedzenia później tego miejsca, tego miejsca, w którym, w którym w tej chwili przebywam. Tematyka mojej prezentacji wiąże się z pojawieniem się, czy może raczej ponownym pojawieniem się tych technologii wirtualnych w codziennym życiu, a w związku z tym i w geografii społeczno-ekonomicznej. Technologii, które są bardzo różnorodne w tej chwili, w bardzo różnych kierunkach się rozwijają. Można je spróbować, spróbować przedstawić na takim spektrum tutaj prezentowanym na slajdzie, gdzie jest to spektrum, które zostało zapro- zaproponowane przez Milgrama, spektrum rzeczywistość, wirtualność, Real Virtual Spectrum. I tutaj jest prezentowana jedna z jego późniejszych modyfikacji, która uwzględnia pewne nowe, nowe technologie, które się pojawiły. Jest to spektrum, które w uproszczeniu zaczyna się od materialnej rzeczywistości, a kończy na zupełnej symulacji rzeczywistości wirtualnej. I gdzie na jednym jego krańcu mamy fizyczne obiekty, które pozwalają na interakcję z cyfrową treścią, są, mają swoje cyfrowe reprezentacje, tak w Tangible User Interfaces, a na drugiej stronie tego spektrum mamy zupełne symulacje wirtualne bez, przynajmniej w takim krańcowym stadium, bez tej materialności. Tak? I wszystko to, co jest pomiędzy, czyli zarówno augmented reality, gdzie cyfrowe treści są nakładane na materialną rzeczywistość, jak i augmented virtuality, gdzie mamy odwrotnie, gdzie to materialne obiekty są włączane do wirtualnych symulacji.
Generalnie dwie najbardziej popularne z tego spektrum technologie to Virtual Reality i Augmented Reality, czyli wirtualna i rozszerzona rzeczywistość, które różnią się zasadniczo w jednym, mianowicie w imersji, jaką, jaką zapewniają. Bo w wirtualnej rzeczywistości chodzi o komputerowe generowanie świata i zapewnianie wrażenia obecności w tym świecie, natomiast w rozszerzonej rzeczywistości to wrażenie obecności jest związane z materialnością, a ta materialność jest rozszerzana przez cyfrowe, cyfrowe obiekty, cyfrowe fizyczne obiekty. I tak jak wspomniałem, tych określeń, tych określeń, tych technologii jest całkiem sporo, one się cały czas nowe pojawiają. Dlatego też w ostatnich czasach popularność zyskuje taki termin cross reality albo extended reality, określany skrótem X R, gdzie to X jest zastępowane przez na przykład mixed reality, czy właśnie augmented, czy virtual reality. I obejmuje to ogół technologicznie zapośredniczonych doświadczeń łączących cyfrowe i biologiczne rzeczywistości. Tak? I narzędzia w uproszczeniu tego X R, tego Extended Reality umożliwiają wplecenie z jednej strony wirtualnych obiektów do materialnych światów, a z drugiej strony materialnych obiektów do światów wirtualnych, co być może teraz jest mniej popularne, natomiast jest to jedna z, z mm, odnóg rozwoju tych technologii. Zastosowania, z którymi Państwo na pewno mieli jakiś, jakiś kontakt albo osobiście, albo chociażby medialnie, to przede wszystkim, to przede wszystkim gry takie jak Pokémon Go, czy jeszcze w większym stopniu wirtualne gry, jak Beat Saber, czy, czy podobne tego typu programy, ale też takie rzeczy jak nawigacja, tak? Codzienna, codzienna nawigacja. W tej chwili Google prowadzi beta testy właśnie rozszerzonej rzeczywistości jako narzędzia wspomagającego nawigację, czyli coś, z czego dużo, duża część z nas korzysta w codziennym życiu, także to się po prostu zaczyna wplatać w nasze codzienne przestrzenne doświadczenie. Ale także specjalistyczne narzędzia, o których jeszcze pokrótce będę później opowiadał, ale z nich, z nich jest Arkio, narzędzie do planowania, do kolaboracyjnego planowania przestrzennego, gdzie w wirtualnym świecie można wspólnie tworzyć plany przestrzenne, czyli rzecz związana z gospodarką przestrzenną i też dydaktyką gospodarki przestrzennej. Samo zastosowanie tych technologii w dydaktyce ma moim zdaniem w tej chwili kilka, kilka zalet i kilka obiecujących kierunków. Tak?
Przede wszystkim, przede wszystkim te technologie mają potencjał zapewniania wrażenia imersji obecności, czyli wrażenia zanurzania się w tej innej symulowanej rzeczywistości, co powoduje, co może powodować budowanie tego wrażenia miejsca genius loci, przywiązania do miejsca również w niektórych przypadkach i wrażenia obecności, czyli złudzenia przebywania w innym miejscu, tak, w innym czasie też, ale z naszego punktu widzenia w innym miejscu, czy po prostu rozszerzenie zakresu zmysłów i, i źródeł informacji, które mogą być konsumowane. Tak? I wszystko to ma potencjał do tego, żeby powodować większe związanie, zarówno kognitywne, jak i emocjonalne z treściami, a w konsekwencji większe zaangażowanie w przeżywanie tego, tego doświadczenia, w pochłanianie wiedzy, w ten proces kształcenia, czyli coś, co dla mnie w tej chwili jest piętą achillesową tego, tego nauczania zdalnego, tej sytuacji, w której się znajdujemy i przez jakiś, jeszcze jakiś czas będziemy się, będziemy się znajdować. Nie ma, te technologie nie mają potencjału zastępowania fizycznych relacji, natomiast mają potencjał budowania pewnych nowych relacji, również z cyfrowymi treściami, które, które to relacje powinny się moim zdaniem pojawiać w tym procesie dydaktycznym, z racji tego, w jaki sposób w tej chwili świat jest zbudowany. To ta emocjonalność, to budowanie tego wrażenia obecności jest wykorzystywane w wielu różnych, wielu różnych projektach związanych z postrzeganiem tej technologii jako tak zwanej maszyny empatycznej. Maszyna empatyczna pojawia się, pojęcie maszyny empatycznej pojawia się wraz z wieloma nowymi, pojawiało się wraz z wieloma nowymi technologiami, natomiast tutaj, tutaj ma faktycznie jakąś rację bytu. Takie dwa przykłady, przykłady związane właśnie z geografią społeczno-ekonomiczną, które sobie tutaj wybrałem, to projekt Palimpsest, gdzie, gdzie wykorzystano technologię wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości do zobrazowania zmian w przestrzeni wywołanych wybudowaniem nowej, nowej linii metra, czyli ukazaniem tego, co zostało utracone, co zostało zmienione, czyli ludzi i miejsc, których już w tej przestrzeni nie ma. Czy In Protest, seria filmów w wirtualnej rzeczywistości, która pozwala na wcielenie się w uczestnika, w uczestnika projektu, w uczestnika ruchu Black Lives Matter i przeżycie tego przestrzennego było nie było doświadczenia protestu.
Dalej, dalej to wirtualna rzeczywistość to też potencjał, rozszerzona też potencjał tworzenia nowych miejsc spotkań. Miejsc spotkań, których nam, tak jak wspominałem już wcześniej, pewnie brakuje, no bo ta relacja, którą tworzymy, wykorzystując takie narzędzia telekonferencji, jakie, jakie w tej chwili używamy, jak M S Teams na przykład, tak, są w pewnych, w pewnych aspektach mocno ubogie, tak, właśnie rela-, względem relacji. I istnieje cały szereg narzędzi, które pozwalają nie zastępować tą relację, ale budować innego typu cyfrowe relacje, czyli na przykład Mozilla Hubs, czyli ten, ten program, który w tej chwili wykorzystuję, dostępny przez przeglądarkę, zarówno dla użytkowników, tak jak ja w tej chwili używam gogli do wirtualnej rzeczywistości, ale też dla użytkowników zwykłych komputerów mogą korzystać z tego narzędzia. I w podobnym schemacie, w podobnym schemacie jest szereg oprogramowania, jest Engage, Big Screen, Spatial, Rec Room czy VRChat, narzędzia społecznościowe, które mają właśnie spotykanie się w wirtualnej przestrzeni. Część z nich jest specjalnie przystosowana do prowadzenia dydaktyki, do sytuacji, w której jedna osoba, czyli prowadzący, posiada na przykład zestaw do wirtualnej rzeczywistości, a inne osoby uczestniczą przy pomocy tabletów czy, czy komputerów. I my jedno z takich narzędzi będziemy w przyszłym semestrze próbować wykorzystać właśnie u nas w dydaktyce, na gospodarce przestrzennej, w planowaniu przestrzennym, narzędzie Arkio, narzędzie Arkio, które umożliwia tworzenie takiej wirtualnej przestrzeni planowania, w której wszyscy uczestnicy mogą na równych prawach, na równych prawach budować, tworzyć, modyfikować plany, plany przestrzenne. I to narzędzie właśnie ma tą zaletę, że nie trzeba do niego, żeby uczestniczyć w tym procesie, nie potrzeba specjalistycznego sprzętu, wystarczy komputer, tablet czy, czy komórka. Oczywiście z, zestaw do wirtualnej rzeczywistości daje większe możliwości interakcji, natomiast nie jest, nie jest konieczny. I wyobrażamy sobie w ten sposób, że, że nauczyciel będzie korzystał z tych, z tego zestawu, uczniowie, studenci będą mogli śledzić to, co on robi, co pokazuje, o czym opowiada, tak? W taki bardziej namacalny sposób.
Te wszystkie elementy wiążą się z tym też, że ta cyfrowość, te technologie pojawiają się, powinny pojawiać się również w naszych, w naszych badaniach. Badania powinny wiązać się z, dydaktyka powinna wiązać się z badaniami w jakiś sposób i te technologie, nie tylko one, tak, tworzą, modyfikują, przekształcają i mają cyfrowe, cyfrowe geografie. Być może nie będzie, nie jest to tak widoczne, czy nie będzie to nigdy tak widoczne jak w filmie Eiichi Matsudy Hyper Reality, film, który <laughs> można sobie zobaczyć tutaj pod adresem, który jest na ekranie. To warto zrobić. Jest to artystyczna koncepcja, wizja świata, w którym te cyfrowe, wirtualne treści są w równym stopniu obecne jak, jak materialność, tak? Ale to jest rzecz, która w jakimś stopniu zawsze powinna, powinna, jako że kształtuje współczesne przestrzenie, powinna się w tej dydaktyce, w narracji gospodarki przestrzennej, geografii społeczno-ekonomicznej w jakiś sposób, w jakiś sposób znajdować. Ja w tej chwili w tym nurcie prowadzę dwa projekty. Dwa projekty, które pokazuję to, żeby zobaczyć, w jaki sposób można patrzeć na to, na to właśnie w geografii społeczno-ekonomicznej. Jeden jest związany z koncepcją Smart City i technologiami, które kształtują, kształtują to i te inteligentne miasta, to doświadczenie inteligentnych miast z punktu widzenia ludzi, którzy je tworzą, zakładając, że programiści współczesnego świata są tak samo ważni w tej przestrzeni jak planiści czy, czy architekci. Czy ostatni projekt związany z pandemią COVID dziewiętnaście, który spogląda na gry wirtualnej rzeczywistości, konkretnie V R Chat, jako taką bezpieczną społeczną przestrzeń interakcji, zastępującą tego, czego brakuje w przypadku lockdownów czy, czy narzucanego dystansowania społecznego. I jeśli będą Państwo mieli jakiekolwiek pytania z tym związane, zachęcam szczerze do kontaktu, czy odwiedzenia strony, czy napisania do mnie, czy śledzenia mojego profilu na Twitterze i z chęcią, z chęcią odpowiem na pytania, czego nie będę mógł zrobić na, na konferencji, ale możemy się spotkać czy mailowo, czy właśnie w takiej przestrzeni interakcji, jaką tutaj, jaką tutaj wykorzystuję do prezentacji. Na koniec, na koniec tylko jeszcze jedna rzecz, mianowicie, mianowicie pozwolę sobie, pozwolę sobie, pozwolę sobie pokazać, jak wyglądam.
i pożegnać Państwa już w swojej fizycznej, fizycznej postaci. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że do usłyszenia. Dziękuję.